Witam, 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 witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku lwa na czytanie tarota na miesiąc wrzesień 2025 dla Was, drogie lwy. Zobaczymy, co tutaj tarot chce Wam przekazać ważnego na ten miesiąc. Słuchajcie, ja zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrypcji kanału, byście byli na bieżąco z filmami, które nagrywam. Jeżeli nie chce się Tobie pisać w komentarzu nic, bo nie masz ochoty, zostaw serducho, że tu byłeś, że tu byłaś. Będę bardzo wdzięczna. No dobrze, no i jaka ta energia będzie we wrześniu dla znaku lwa? Jaka energia będzie Wam towarzyszyła, drogie lwy? 7 buław. Ogień, ogień, nie? To jest Wasza karta. Czego będzie mniej? Jakiej energii będzie mniej? Co odchodzić będzie? Czego będzie mniej? Wisielca. Wielkie Arkana. Ja nie czytam kart odwróconych, więc proszę się na tym nie skupiać. Czego będzie więcej? Czego będzie więcej w tym wrześniu? Czego będzie więcej? Jakiej energii będzie więcej? 3 denary. Okay. Co Wam będzie pomagać w tym wrześniu, drogie lwy? Jaka energia będzie pomocna? Co Wam będzie pomagało w tym wrześniu? 8 mieczy. Okay. Dobrze, dobrze. <laughs> Co będzie stało na przeszkodzie? Co będzie stało dla lwa we wrześniu na przeszkodzie? Co będzie Wam przeszkadzało? 3 buławy, ok, to by pasowało. I jaki wynik, rezultat? Wynik, rezultat. Poproszę. As monet. Bardzo dobrze, zobaczcie, jak tu zielono. Ogniście. <laughs> A w tle, co my tu mamy? Królowa denarów.
No proszę, duma z siebie, bezpieczeństwo, chcę tu bezpiecznie siedzieć, pomagać, pracować. A może też być jakaś osoba bardzo ważna z trygonu ziemi na przykład, dla Was, drogie lwy. Zobaczmy, jaka jest rada. Dobry miesiąc, powiem Wam. Dobry miesiąc. No. Wielkie arkana odchodzą też. Nie? Okej. Jedna rada dla znaku lwa na wrzesień. Cesarz, o proszę. Rada, bądź tym cesarzem, nie? To jest też ogień. <clears throat> I jedną wyrocznię szamańską na wrzesień dla znaku lwa. Koło fortuny, szczęście i wyczucie czasu. Proszę, mówię, dobry miesiąc. Zobaczcie tu kolorami, jak bardzo mocno jest tutaj podobne. Słuchajcie, przede wszystkim myślę, że chodzi tutaj może o osobę, ale tak czy tak, królowa denarów, mała cesarzowa ziemia, bezpieczeństwo, finanse, praca, dostatek, pomoc dla innych, pomoc dla rodziny, pomaganie, ale też i otrzymywanie pomocy. Jest to duma z siebie, nie? Duma z siebie, więc najprawdopodobniej Wam o to chodzi, żeby tutaj być bezpiecznym, tak? Siedzieć sobie i obdarowywać innych, ale też otrzymywać. Zobaczcie, miesiąc siódemka, nie? Siódemka buław, to jest wasza energia, czyli jesteście sobą. Nie? Stawianie granic, walka o swoje, przekonania, niepozwalanie, żeby ktoś mi mówił, jak mam robić, co wszystko to, co dla ciebie istotne i ważne, ty trzymasz w ryzach. Ty po prostu wiesz, jak zadziałać. Ty wiesz, kiedy i w którym momencie zadziałać. Nie? Komu pozwolić, a komu nie. Obrona, nie wiem, swojego zdania, obrona tego, w co wierzę, obrona tego, co dla mnie ważne, istotne. Nie? Asertywność też. Asertywność też. Ale tu jest dużo Mars, czyli ognia, tak? We lwie. Mars we lwie, on się dobrze czuje. On potrafi zadziałać, on potrafi zrobić, on ma ogromną siłę przebicia, odwagę. A więc wy tutaj w tym miesiącu macie dużo siły, dużo odwagi i powiedzenia też nie w pewnym momencie, nie? Że nie, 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 tak nie może być. Nie? Zobaczcie, i tego będzie mniej. Zawieszenia, brak zdecydowania, opóźnień, nie mogę nic zrobić, nie wiem jak zrobić, nie mogę nic ruszyć, nie mogę nic przyspieszyć, bo to nie ode mnie zależy.
Tak? Przyglądanie się z innej perspektywy, z innej opcji. Tego będzie mniej. Tu jest czas działania, a nie zatrzymania. Czyli to odchodzi, bo przychodzi współpraca. Tak? Z tych dwóch monet powstaje jedna moneta. Współpraca, pomoc od ludzi, dogadywanie się. Świetnie tutaj razem współpracujemy. A więc jest tutaj trójca, która tworzy coś dzięki temu, że ty masz siłę, odwagę, że tu jest fajny etap wzrostu. Nie? Nauki, pomocy, wspierania się nawzajem, pomagania sobie nawzajem, tworzenia razem. Nie? Jedynka samemu nie jest łatwo, we dwoje już jest lepiej, ale jeszcze jak wchodzi z tych dwóch, nie? Powstaje jeszcze trzeci, czyli mamy tutaj świetną twórczość, mamy tu świetną pracę, mamy tu świetny pomysł, mamy tu świetne działanie. Nie? Co wam będzie sprzyjać, zobaczcie. Tu będzie 8 mieczy, że nie będziesz czuł się jak w klatce umysłu, że znajdziesz rozwiązanie, jak być tym motylem, jak wyjść z tej blokady, bo ty masz tutaj ogień i power do tego, żeby z tego wyjść. 8 mieczy jest taką energią, nie dam rady, a to będzie cię wspierać. Tak, ja wiem, że dam radę, bo to tylko myśli. O czym ja tu myślę w ogóle? Tu nie ma ciemnych myśli. Ja nie chcę myśleć, że nie dam rady. Ja właśnie wręcz przeciwnie. Ja to rozwiążę. Ja potrafię wyjść z tego. Nie? A trzy buławy, zobaczcie. Skoro ja potrafię, to nie będę tu czekać. Nie? Nie będę czekać. Trzy buławy jest fajną energią zrobienia kroku do przodu, ale to jest nauka cierpliwości, czekania. Nie? Co mi wszechświat przyniesie? U ciebie nie ma. To nie będzie ci sprzyjać, że a poczekam. To czekanie tutaj odchodzi. To nie jest dla ciebie dobre. Poczekam, aż mi wszechświat przyniesie. Poczekam, co się wydarzy, co mi tu jakiś statek przypłynie. To nie jest dobre. To jest wychodzenie właśnie z niemocy w moc, w działanie, w tworzenie, a nie czekanie na odpowiedni moment. Tu nie ma czekania. Tu się zadziewa. A to daje ci, zobacz, nowe możliwości, nowe szanse, nowe ziarno. Tak? Daje ci jakąś nową ideę, jakieś nowe pomysły, jakieś nowe szanse, jakieś nowe możliwości.
Dzięki temu. Rozumiesz? <laughs> Rozumiesz? To jest... Nie masz tutaj takiego poczucia, że ja muszę się przyjrzeć, że ja muszę tu się zastanowić, a jeszcze nie wiem. To ci nie będzie sprzyjać i to odchodzi. Ja już wiem, mówi lew. Teraz już wiem. Wychodzę z klatki umysłu. Widzę inaczej, potrafię. Bo osoby są tu pomocne, które ci rozświetlają tą sytuację. To, czego nie wiesz, to, gdzie umysł może cię blokować, to ty dzięki współpracy z innymi zaczyna się u ciebie to wszystko jakby zadziewać w taki sposób wyjścia, rozwiązania pewnych jakichś tam sytuacji, czy też problemów, czy to rozwiązywania jakichś ważnych dla ciebie opcji. I zobacz, rada dla ciebie. Tutaj fajne kolorystycznie się dobrały, więc mamy tu bądź cesarzem. Myśl logicznie, zorganizuj to, co chcesz tutaj dokonać w tym miesiącu. Organizacja taka, nie? Stwórz taką odpowiedzialną zorganizowania, co mam zrobić. I to wszystko tutaj przyniesie ci sukces. A więc zapanuj nad daną sytuacją, tak, która się może wydarzyć i przyjmij po prostu rolę lidera. Tak? Zrób tu jakiś plan i bądź zdyscyplinowany. Bo koło fortuny przynosi ci szczęście i wyczucie czasu. Nie? To będzie bardzo ważne. 15, czyli szóstka. Zobaczmy, co ona chce ci powiedzieć. Wyczucie. Będziesz miał wyczucie, no. Myślę, że tak. Koło fortuny pojawia się po prostu bez zapowiedzi. Zwróć uwagę na wczesne znaki, przypadkowe spotkania oraz na pozór magiczne zachodzące jednocześnie zdarzenia, które zapowiadają jego nadejście. To może być rozmowa, to może być e-mail, to może być zaproszenie, to może być po prostu przypadkowe spotkanie. Ale to nie były przypadki. Wszystkie te zdarzenia zostały wyreżyserowane przez fortunę.
I nie czekaj już dłużej. Mówiłam o tym, trzy buławy. Nie czekaj już dłużej. Carpe diem. Przypomnij sobie, jakie jest twoje najśmielsze i najszlachetniejsze pragnienie i zaproś je do swego życia. To wszystko, co musisz zrobić. Zapraszam, powiedz, zapraszam do mego życia szczęście i wyczucie właściwego czasu. Odmiana losu, która tu cię napotyka. To czas, kiedy wszystko zamienia się w złoto, to właściwy czas na szczęście. Tak, tak. Więc tutaj będzie to twórcza siła koło fortuny. Dla dobra twojego, dla dobra innych. A więc będzie ci to wynagrodzone po wielokroć. Bardzo dobry miesiąc. No cóż, ja wam dziękuję i życzę wam tego wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, buziaki. Pa, pa.